Karolina Korwin-Piotrowska płacze i żałuje. Poruszający wpis dziennikarki. Przepraszam cię. 21 listopada Karolina Korwin-Piotrowska zamieściła na Facebooku przejmujący wpis, w którym poinformowała o śmierci swojej ukochanej suczki. Do słów dołączyła krótkie nagranie. Jej post wyciska łzy. Karolina Korwin-Piotrowska otworzyła serce i opisała, jak wyglądało życie jej czworonożnej przyjaciółki. Najbardziej lubiła morze i piasek. Kopanie dołków i panierkę z piasku. Oglądanie kotków, wiewiórek, jeży, napisała. To wspomnienia codzienności, które z biegiem lat stają się najcenniejsze. Karolina Korwin-Piotrowska przywołuje ostatnie chwile z ukochaną suczką. W poruszającym pożegnaniu Korwin-Piotrowska opowiedziała też o ostatnich momentach życia swojej suczki. Odeszła wczoraj wieczorem, w domu, w moich ramionach, z całym swoim kochającym stadem, napisała. Dziennikarka przyznała, że jej piesek był wyjątkowy, odważny, mądry, pełen charakteru. Uratowała mi życie i dała mi więcej niż większość ludzi, których spotkałam na swojej drodze, dodała. Wzruszające słowa Korwin-Piotrowskiej. Korwin-Piotrowska wyznała, że mimo walki nie zdołała przedłużyć życia ukochanej suczki. Ona mnie uratowała. Mnie się jej uratować nie udało. Przepraszam cię, mój piesku. Starałam się, napisała. Suczka odeszła w domu, otoczona ukochanym stadem. Dziennikarka żegna ją ze wzruszeniem. Dziękuję ci, piesku, za te lata. Nigdy cię nie zapomnę. Wstanę, pójdę dalej ze stadem, które już tęskni i będę za tobą płakać. Do zobaczenia, moja radosna, niezwykła, cudowna dziewczynko.